Cześć, z tej strony Aga Mirkowska i zapraszam Was dzisiaj na kolejny mój film tutorial. Dzisiaj pokazałam, pokazuję Wam tutaj w tym filmie, jak wykonać bardzo prosty wpis do journala, a dokładnie też takie mixed mediowe tło z wykorzystaniem tuszów Distress Ink i Distress Oxide. Najpierw nakładam pierwszą warstwę, wykorzystałam tutaj tusz Vintage Photo i używam tutaj takiej szczoteczki. Dzięki temu powstają mi takie plamy, chmury. Jak widzicie, robię brzegi i trochę po środku. Nie są to jakieś um, geometryczne elementy. Następnie, w związku z tym, że ten wpis będzie miał taki troszeczkę morski, wakacyjny charakter, używam delikatnie niebieskiego koloru. To jest taki coś pomiędzy morskim a turkusem, może trochę miętowym. I tutaj, jak widzicie, jest inna technika wykorzystania tuszu. W tym przypadku odbijam troszeczkę tuszu na takiej folijce jak do shakerów. Psikam atomizerem i odbijam plamy na stronie. Tam, gdzie jeden tusz spotyka się drugim i jest więcej wody, te plamy ze sobą się mieszają i powstaje mi coś pomiędzy brązem a niebieskim, taka zieleń. No i tak jak mówię, w związku z tym, że praca ma mieć taki morski klimat, to dodałam tutaj jeszcze tusz w takim kolorze jeansowym. W związku z tym, że jest dużo plam na tym, na tym tle, a chciałabym, żeby to było bardziej takie miękkie, znowu biorę szczoteczkę i dokładam tuszu w kolorze zielonkawym, to jest tusz Old Paper, a także również ten ciemno-niebieski, w którym robiłam plamy. Zauważcie, że w zależności od techniki te kolory mokre, suche się przenikają i powstaje taki, taka fajna morska bryza, jakbyśmy leżeli na plaży i, i mieli nogi w wodzie, to, to takie mm, przenikające się kolory. Żeby coś jeszcze się działo na tym płaskim tle, wcale nie musimy iść tutaj w górę i robić nie wiadomo jakie warstwy, embossing. Można to tło dopracować w postaci jakiegoś stempla. Ja wybrałam, wybrałam stemple firmy Arden, one są w takich dużych pakietach, bardzo ciekawych. No i tusz, tutaj troszeczkę ciemniejszy, brązowy, odbijam taki wzór a la deski i dokładam w tle. Zauważcie, jak fajnie podkreśli ten, tym ciemnym kolorem, jak fajnie kontrastuje to z tym tłem i wygląda troszeczkę jak taki zepsuty statek piracki. W związku z tym, że w tym tle jeszcze mało się dzieje, chciałam coś dokręcić, także tym razem również technika szczotkowania z tuszami, ale przez szablon. Wybrałam taki koronkowy szablon z trzynaście Arts, możecie go kojarzyć z moich poprzednich tutoriali. Jest bardzo uniwersalny i przyda się do wielu różnych projektów, również w trzy D, ale i na płasko. Uważam, że w tle już wystarczy, więc układam papierową kompozycję. Wykorzystam papiery o różnych strukturach, dlatego że jest kalka, jest element wycię-, wycięty z kolekcji od Craft and You Design, a także die cutsy, no i napis też z die cutsów, także mamy papier, mamy kalkę i elementy wycięte z papieru scrapbookingowego. Zobaczcie, jak to wszystko ładnie współgra, mimo że jest z różnych kolekcji.
No i skoro jest morze i jest bryza, to muszą być rozplaskujące się, rozlewające się, rozlewająca się woda. Ja tutaj użyłam nowego tuszu, znaczy nowego, nowego w sklepie tuszu akrylowego od trzynaście Arts w kolorze białym. Dodatkowo linię, nie robiłam tutaj cieni pod moją kompozycją, więc czegoś mi brakuje, żeby ją bardziej wyeksponować. Czarnym żelopisem obrysowuję moje, moje elementy, które przykleiłam. No i dodatkowo zauważcie, że na tym napisie I need vacation jest taki ala, nie wiem jakby to powiedzieć, szew, więc postanowiłam go w kilku miejscach powtórzyć, tak żeby ta kompozycja nabrała całości. Rysuję krzywą linię i jak zauważycie, to tam są takie kropeczki jak od szycia, także takie kropeczki dodaję. Ten wzór na górze pracy umieściłam, a także na dole. Przypominam Wam, że wszystkie produkty użyte, znajdujące się w sklepie Scrap Pasja znajdziecie w opisie do tego filmu, a także na Facebooku. Także serdecznie Was zachęcam do zakupów. Dajcie znać w komentarzach, jak podoba Wam się ten projekt. Do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, Aga Mirkowska.